Do gabinetu wchodzi młoda, bardzo atrakcyjna kobieta.
Panie doktorze, mam problem. Mój chłopak mówi, że mam tam na dole jak w piecu, gorąco i sucho.
Lekarz z powagą.
Spokojnie, proszę się rozebrać i położyć, zaraz zobaczymy.
Bada i po chwili mówi.
No, rzeczywiście, ciepło jak w piecu. Ale sucho nie jest.
Dziewczyna zdziwiona.
Jak to nie? Przecież mówił, że sucho.
Na to lekarz.
Może dlatego, że jak on przychodzi, to pani piec już dawno wygaszony. A ja trafiłem w godzinach grzewczych.
Do konfesjonału przychodzi młoda kobieta.
Proszę księdza, zgrzeszyłam.
Mów, córko, co uczyniłaś?
Zdradziłam męża, ale tylko troszeczkę.
Ksiądz marszczy brwi.
Co to znaczy troszeczkę?
No bo to było tak. Tylko pocałunek, ale długi i namiętny i no trochę więcej.
Ile to trochę więcej?
Dopytuje ksiądz. No powiedzmy, że...
Do połowy grzechu.
Ksiądz wzdycha, otwiera kratkę i mówi.
Dobrze, w ramach pokuty odmów 10, zdrowaś Maryjo i...
Dokończ ten grzech, bo jak coś robić, to porządnie, córko. Romantyczna kolacja. On patrzy jej głęboko w oczy. Kochanie, gdy na ciebie patrzę, zapominam o całym świecie.
Ojej, wzdycha ona. Naprawdę aż tak mnie kochasz?
Nie, po prostu jak się nachylasz, zasłaniasz mi telewizor.
Pewnego dnia do gabinetu wchodzi kobieta w czerwonej sukni.
Panie doktorze, mam problem. Mój mąż wciąż mówi, że jestem za gorąca.
Lekarz się uśmiecha. A jak często się to zdarza?
Zawsze jak wraca z pracy i znajdzie mnie u sąsiada.
Chwilę później wpada facet cały czerwony ze złości.
Panie doktorze, moja żona mówi, że potrzebuje więcej ruchu.
No i dobrze, mówi lekarz. Niech pan biega. Już próbowałem.
Ale ona wtedy mówi, że przeszkadzam jej z kolegą z siłowni.
Wieczorem wchodzi Jasiu, dumny, w koszuli w kratę.
Panie doktorze, ja też mam problem.
Z czym, Jasiu?
Z kobietami. One mówią, że jestem za szybki.
W jakim sensie? Dopytuje lekarz.
W sensie, ja już zdążyłem, a one dopiero zdjęły płaszcz.
Do lekarza przychodzi mężczyzna i mówi:
Panie doktorze, ostatnio wszystko mnie boli. Jak tylko żona na mnie spojrzy.
Lekarz. To nie ból, proszę pana. To reakcja organizmu na stres w małżeństwie.
A można to leczyć?
Tak, rozwodem albo zatyczkami do uszu. Wchodzi do gabinetu starszy pan i mówi:
Panie doktorze, mam 70 lat i nadal mam energię jak dwudziestolatek.
Lekarz. To świetnie.
Nie do końca. Sąsiadka z dołu grozi, że zadzwoni do mojej żony.
W poczekalni siedzi kobieta i rozmawia z pielęgniarką.
A ten lekarz to dobry specjalista.
Oj, najlepszy.
A, mówi pielęgniarka.
A co leczy?
Wszystko oprócz swojej ciekawości.
Tomek i Ania byli parą z kilkuletnim stażem. Kochali się, ale jeszcze bardziej lubili się przekomarzać. Ich związek to był istny kabaret. W sobotni poranek Ania przeciągnęła się w łóżku i mruknęła.
Kochanie, mam dziś ochotę na coś gorącego.
To idź po pizzę, odpowiedział Tomek, nie otwierając nawet oczu. Już wiedziała, że dzień zapowiada się znakomicie. W kuchni, popijając kawę, Ania spojrzała na niego z ukosa.
Wiesz, dlaczego kobiety żyją dłużej od mężczyzn?
Bo nie mają żon, odpowiedział bez wahania.
A ty chciałbyś żyć dłużej?
Po tym pytaniu już nie? Parsknął śmiechem. Po chwili dodał. Kochanie, powiedz mi coś, co mnie rozgrzeje.
Zeus.
No to zadziałało, powiedział, łapiąc się za serce. Ania tylko pokręciła głową.
Mój facet mówi, że potrzebuje więcej przestrzeni, zaśmiała się. Więc wystawiłam jego rzeczy na balkon.
Tomek wziął głęboki oddech. Kochanie, czy wyglądam grubo w tej koszulce?
Nie, to lustro jest po prostu szczere.
Na to już nie miał odpowiedzi. Po południu poszli razem do apteki. Tomek z typową dla siebie pewnością powiedział do farmaceutki. Poproszę coś na potencję.
Tabletki?
Spytała. Nie, numer telefonu. Ania tylko spojrzała na niego tak, że farmaceutka się zarumieniła. W drodze do domu Ania spytała. A kochanie, co ci się śniło w nocy? Że byłaś cicha.
Koszmar!
Parsknęła śmiechem. Wieczorem siedzieli na kanapie.
Kochanie, ty mnie jeszcze kochasz po tylu latach?
Pewnie tylko już bez efektów specjalnych. Mruknął, zerkając na pilot.
To co byś chciał na rocznicę?
Ciszej spokój. To już ci kupiłam. Odparła, podając mu paragon z nowymi słuchawkami. Tomek westchnął. O kobiety mówią, że chcą szczerości.
Dopóki jej nie dostaną, dokończyła Ania.
Zrobiło się cicho, aż w końcu Tomek spytał.
Kochanie, dlaczego nie chcesz się żenić?
Bo nie lubię rozczarowywać kobiety codziennie, odparł z uśmiechem. W nocy Ania usłyszała, jak Tomek znowu chrapie.
Mój facet twierdzi, że jestem zbyt wymagająca. A ja tylko chcę, żeby oddychał ciszej.
Rano zapytała.
Kochanie, czemu zawsze musisz mieć ostatnie słowo?
Bo twoje są głupie.
I znowu to zrobiłeś, rzuciła poduszką.
Po chwili dodała.
Jak wyglądałby świat bez mężczyzn?
Same szczęśliwe, głodne kobiety z czystymi mieszkaniami. Odparł triumfalnie. Zerknęli na siebie, po czym oboje wybuchnęli śmiechem. Wieczorem przy winie Tomek powiedział: Wiesz co, Aniu? Jesteśmy idealną parą.
Serio?
Tak, ty mówisz, a ja się uczę cierpliwości. Spojrzeli na siebie i wiedzieli, że mimo kłótni, sarkazmu i sarkastycznych tekstów, to właśnie ten ogień sprawia, że ich związek wciąż żyje. Morał. Miłość to nie tylko romantyczne kolacje, to codzienna dawka sarkazmu, śmiechu i umiejętność przetrwania z kimś, kto zna wszystkie twoje żarty i wciąż chce z tobą zostać. Wieczór w klubie był tak gorący, że nawet klimatyzacja się poddała.
W tłumie ludzi stał facet, który od dawna miał pecha w miłości i dzisiejszy wieczór miał to potwierdzić. Właśnie wrócił po jednej nieudanej randce i w głowie wciąż miał jej słowa.
Kochanie, czuję się jak magik.
Dlaczego?
Bo jak patrzę na ciebie, to znika mi ochota.
Parsknął śmiechem na samo wspomnienie i pomyślał, że może jednak dzisiaj czeka go coś lepszego. Zresztą każdy dzień może się zacząć kiepsko, a skończyć pikantnie. Tymczasem z zabaru usłyszał kolejny znajomy dialog pary, która ewidentnie była w formie. Facet mówi do żony,
Kochanie, dziś wieczorem chciałbym spróbować czegoś nowego w łóżku.
a ona.
Super, wreszcie!
On.
To idę wcześniej spać.
Przewrócił oczami. No tak, miłość kwitnie jak zwykle, pomyślał z ironią. Postanowił więc zamówić drinka i przejść dalej. Przy ladzie aptecznej obok klubu zauważył faceta w dziwnej rozmowie. Facet w aptece.
Poproszę Viagrę. Dużo Viagry.
Aptekarka
A po co aż tyle?
Bo jadę na urlop z żoną i teściową.
Ale wiagry na teściową?
Nie na żonę. Żeby miała powód, by odsunąć teściową od nas.
pokręcił głową i ruszył dalej, zastanawiając się, czy to on ma pecha. Czy cały świat oszalał? A może tak jak usłyszał od pewnej dziewczyny, ludzie po prostu mówią to, co myślą, albo wręcz przeciwnie. Dziewczyna pyta.
Co ci się najbardziej we mnie podoba?
Chłopak. Szczerość.
Ale ja nigdy nie mówiłam, że jestem szczera.
No właśnie. Jego myśli przerwał głośny śmiech ze stolika obok. Jakiś facet próbował poderwać kelnerkę. Facet mówi do kelnerki.
Jest pani tak piękna, że aż zapomniałem, co chciałem zamówić.
Kelnerka?
To pan na pewno chciał coś mocnego.
Nasz bohater uznał, że ten tekst był całkiem dobry. Zapamiętał. Może jemu też się przyda. Ruszył dalej i usłyszał parę kłócącą się przy wyjściu. Mąż wraca z pracy i mówi:
Kochanie, dziś będę jak ogień.
Żona.
To ja będę jak gaśnica.
Westchnął. Miłość to wojna, a małżeństwo to już wojna nuklearna, pomyślał. Nieopodal para omawiała swoje zalety. Dziewczyna mówi do chłopaka.
Nie lubię, gdy mężczyźni mają zbyt wysokie wymagania.
Chłopak. Idealnie. Ja nawet nie mam oczekiwań. Uśmiechnął się pod nosem. To przynajmniej szczere. W rogu klubu jakiś gość narzekał do swojego kumpla na swoje romantyczne porażki. Facet mówi.
Chciałbym kobiety, która wie, czego chce.
Kolega na to.
To powodzenia, bo takie wiedzą, że nie chcą ciebie.
To go rozbroiło. Śmiejąc się, ruszył do baru po kolejną kolejkę. Gdy odwrócił się, zobaczył, jak chłopak po randce rozmawia przez telefon. Facet po randce wraca do domu i mówi do kumpla.
Stary, było dziko.
Serio?
No ona dzika. Ja zdziczałem od strachu.
Zaczął już myśleć, że dzisiejsza noc będzie tylko zlepkiem cudzego dramatu, dopóki nie zauważył pięknej kobiety przy barze. Postanowił spróbować. Podszedł z uśmiechem, ale ona ucięła temat. Facet do kobiety w klubie.
Mogę ci kupić drinka?
Mam chłopaka.
To świetnie, kupię dwa i wypijemy za jego zdrowie.
Kobieta roześmiała się pierwszy raz tego wieczoru. Atmosfera zrobiła się lekka. A gdy on zagadał ponownie, ona odpowiedziała jeszcze raz. Tym razem subtelnie, choć nadal z dystansem. Dziewczyna mówi:
Facet, który potrafi słuchać, to skarb.
Chłopak.
Hmm? Przepraszam, możesz powtórzyć?
I tak, wśród śmiechu i pikantnych tekstów, ich rozmowa potoczyła się już całkiem inaczej. Może i on miał pecha w miłości, ale tej nocy szczęście zaczęło się powoli odwracać.